Szeregowy Kukuła, słyszałeś najnowsze doniesienia?
Jakie, Nynuś?
Kolejna rakieta przekroczyła naszą strefę powietrzną, albo dron. No nie wiem.
Kiedy to było?
Oficjalnie to było dzisiaj w piątek o 9:00.
A nieoficjalnie?
Nieoficjalnie to było dzisiaj o 7:15.
2 godziny to niewielka różnica. Widać zmiany w MONie.
No, kiedyś trzeba było czekać kilka miesięcy na takie wieści.
A przynajmniej wiedzą, gdzie to może się teraz znajdować?
Na tę chwilę nie znam sytuacji, ale rano szukali tego obiektu w rejonie województwa hrubieszowskiego, 20 kilometrów od granicy polsko-ukraińskiej.
A coś dokładnie?
No, południowy wschód od Zamościa.
I co dalej?
Nasz prezydent o 13 zrobił spotkanie.
Kto tam jeszcze był?
Ten, co wcześniej chciał zlikwidować WOT. Teraz jest szefem MON-u. Twój wujek i jakiś generał.
I tyle?
No i jeszcze kilka garniturów.
Aha, i co ustalili?
Nie wiem, spytaj wujka.
A chociaż szukają to coś?
Z powietrza nawet helikopter szukał zguby, a na lądzie wojsko, policja, nawet WOT był przydzielony do tej sprawy.
<laughs> Czyli WOT jednak jest potrzebny.
Szukają wszyscy, ale nie wiem, czy znajdą.
A dlaczego?
Bo to mogła być rakieta manewrująca, czyli se przyleciała na teren Polski i se odleciała.
A będziemy badać sytuację na bieżąco. Halo, wujek? Jak tam sytuacja? Bo mój kolega Nynuś się martwi. A, wszystko w porządku. Co? Kto popuścił dwójkę w majtki? <laughs> Żartujesz, a jednak będą cięcia budżetowe na wojsko. No, kto by się spodziewał.